Dzień dobry, nazywam się Hieronim Ratajczak. Witam Was ponownie w tlenowej krainie Paulownia. sześćdziesiąt cztery zero dziesięć Krzywiń, Gierłachowo osiemnaście A. I jeszcze telefon siedem dziewięć jeden dziewięć cztery trzy pięć siedem. Kilka słów o osiągnięciach przez ostatnie pięć lat. Dzisiaj chciałbym Wam zaprezentować to, co mi udało się osiągnąć. Teraz na to, co patrzycie, to jest nasza szkółka. W szkółce mieszczą się różne okazy paulowni, tak jak tutaj ta naturalnie rosnąca, gęsto, pięknie, dwuletnia paulownia. Ten zielony dywanik, który w tej chwili widzicie, to są nasze młodziutkie paulownie, które już jesienią będą gotowe do posadzenia, ewentualnie na wiosnę. Tu mamy paulownię, która została ścięta wczesną wiosną z trzyletniego drzewka. One mają teoretycznie dwa miesiące, a tak naprawdę rosną miesiąc. Dlaczego? Maj, czerwiec, po prostu zimne noce. Teraz dochodzimy do dwuletnich paulowni, czyli efektu mojej pięcioletniej pracy. A co za tym idzie, tego, co udało mi się osiągnąć. Długą listą wyrzeczeń, niepowodzeń osiągnąłem spektakularny sukces. Sukces polega na tym, iż podchodzę do mojej wzorcowej paulowni, która w zeszłym roku miała cztery metry dwadzieścia pięć, tak jak widzicie, na dole jej średnica na dzień dzisiejszy wynosi około piętnastu centymetrów, na oko biorąc. I teraz tak, pokazuję, że nie ma nigdzie tak zwanego przerośnięcia.
I cały czas do góry. I do góry, i do góry, i do góry. I mamy, proszę Państwa, tegoroczny przyrost się zaczyna. Ja Państwu pokażę. Muszę się obrócić odpowiednio, żeby go uchwycić, przybliżyć Państwu. O, widzicie. Z całych cztery dwudziestu pięciu metra stracił dwadzieścia pięć centymetrów i ten przyrost, który już widzicie, ma ponad metr. Planuję, że urośnie w tym roku do siedmiu metrów. No i tutaj mamy, żeby to tylko była jedna, ale jak spojrzycie, zobaczcie, ona nie jest wcale najwyższa. Są wyższe od niej. Czyli średnia wzrostu będzie niewiarygodna. I w przyszłym roku będzie już można podziwiać zarysy drzew. Za miesiąc nakręcę następny filmik, aby Wam pokazać, jakie są efekty. Między drzewkami rosło sobie coś posiane. Ci zobacznie mnie obserwują, to wiedzą co. Zostało niedawno ścięte. Trochę popadało. Przerobi się to na naturalny nawóz. I znów posiejemy jeszcze raz. Na zi- w sumie na zimę. Może, zbyt, może zakwitnie, może nie. Zetniemy. Będzie fajny dywanik, który sobie będzie gnił przez zimę, dostarczając pokarmu do systemu korzeniowego. A co za tym idzie? Bo nie wiem, czy wiecie, czy już mówiłem, paulownia przez okres zimy także rośnie. Tylko wszerz, czego nie widać, ale widać na centymetrach. Z tlenowej krainy Paulownia pozdrawia Hieronim Hiro Ratajczak. Gierłachowo osiemnaście A sześćdziesiąt cztery zero dziesięć Krzywiń siedem dziewięć jeden dziewięć cztery trzy pięć siedem. Zapraszam, przyjeżdżajcie, podziwiajcie. Do zobaczenia.